Dawaj, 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 no. Dawaj, dawaj, bądź twardy, bądź twardy.
Dawaj to Marta. Teraz ja. Tomek łaskaw otworzyć. Teraz. No to.
Bagażnik pokazać.
Który umiem czytać, a który pisać.
Na rynek jedzie! Zobaczcie, czy nie ma blondynki w bagażniku!
Obywatelu poruczniku, jaka sytuacja na froncie walki o umocnienie władzy ludowej?
No walczymy z Solidarnością cały czas tutaj. Pod kontrolą są wszystkie służby bezpieczeństwa, bezpieka i SB. Jakoś mamy rozgonić to całe towarzystwo tutaj, które bruździ ten naród polski.
Chcielibyśmy wam przedstawić pojazdy, jakie były na wyposażeniu Milicji Obywatelskiej w 1981 roku. Porozmawiamy z członkami GRH Sojusz i oni opowiedzą o tych pojazdach. Siedzimy w polskim Fiacie 125P. Czy był to podstawowy radiowóz milicji w 1981 roku?
To był podstawowy pojazd patrolowo-konwojowy w 1981 roku. Wtedy też wprowadzono powoli ulepszoną wersję polskiego samochodu Polonez, ale to był podstawowy pojazd operacyjny Policji Drogowej i Policji prewencyjnej w oddziałach ZOMO. Najczęściej używane przez oficerów do prowadzenia akcji przy jakichś demonstracjach, były one gdzieś w jakimś ukryciu do szybkiego przemieszczania się. Również były wykorzystywane do pościgów, które, no wiadomo, w stanie wojennym było ich dość sporo i w Sopocie, i w Gdańsku, przy różnych hotelach zazwyczaj jakiś patrolowy Fiat stał, z tego względu, że w każdej chwili był wykorzystany do pościgu.
Skąd go masz?
Fiata kupiłem 4 lata temu. Nie jest to oryginalna wersja milicyjna, z tego względu, że ówczesne prawo, jak one jeszcze były w służbie, zabraniało sprzedawania osobom cywilnym z pojazdów, że tak powiem, resortowych. Pozyskałem go od starszego pana, jak to zazwyczaj bywa, w bardzo dobrym stanie, z okolic Wejherowa. Remont przeprowadziłem wraz z moim kolegą praktycznie sam. Kolor był dobierany oryginalny, taki jak był w tamtych latach, matowy, niebieski. Troszeczkę zabawy było z napisami, bo musiały być oryginalne. Staraliśmy się o nawiązanie oryginału, żeby nie było piękniutko, równiutko, tylko tak jak wtedy było w resorcie, czyli wszystko musiało być troszeczkę kombinowane.
Ciężko było zdobyć to wyposażenie typowe dla radiowozu, radiostację, koguta?
No, zdobycie wyposażenia resortowego na chwilę obecną to graniczyło z cudem. Największy problem to było zdobycie u góry na pojeździe, to zobaczymy za chwilkę, głośników Unitry okrągłych, które były w stanie wojennym i przed stanem wojennym wykorzystywane w milicji. Prostokątne były jeszcze później używane w policji, są jeszcze dostępne, ale wyposażenie oryginalne jest, no dużo, dużo kosztuje czasu, dużo telefonów, dużo maili, zanim cokolwiek się zdobędzie. Pieniążki może nie są nieraz duże, bo jak to osoby, które z pasją cokolwiek kupują, ale dużo pracy takiej, no, kombinowania. Tak jak kiedyś kombinowano za komuny, żeby cokolwiek zdobyć, tak teraz się kombinuje, żeby cokolwiek z tamtego okresu zdobyć.
Dzięki bardzo za rozmowę. Za pozwoleniem pana milicjanta będę mógł zrobić coś, co chciałem zrobić od dziecka.
Towarzyszu, może coś powiesz na temat tego stara, bo to świeży zakup, zgadza się?
Zakup dosłownie sprzed 2 tygodni, zdążyliśmy go wymyć, wyczyścić, odświeżyć odrobinkę, tak żeby nie raził, pchły nie biegały. Zakup od prywatnego przedsiębiorcy. Samochód, pojazd wyprodukowany w 1985 roku. Służył w szkole milicji, potem policji w Słupsku. Stamtąd trafił do gminy, gmina go się wyzbyła. A całe szczęście po tych 20 latach trafił w nasze ręce i tak naprawdę zyska drugą młodość.
Będziecie go przemalowywać z powrotem na barwy milicji?
Będzie miał, oczywiście będzie sportem przymalowany, cały czas zastanawiam się, czy to będzie kolor niebieski, czy kolor kaki. Taka ciekawa sprawa, że w 81 stanie wojennym jednak większość tych starów jeździła w kolorze kaki.
Macie takich starów więcej? Ile?
Takich starów mamy więcej, jeden, <laughs> to jest drugi. Młodszy jego brat, także będziemy, staramy się tą kolekcję zwiększać i tak naprawdę uzupełniać ją do momentu, kiedy nie uzyskamy pełnej kolekcji. Jeszcze paru pojazdów brakuje, ale jesteśmy na dobrej drodze, bo między innymi mamy też Żuka, prawdopodobnie jednego w Polsce, Żuk Pegas z lat 80., taki prototypowy pojazd Milicji Obywatelskiej.
A powiesz coś więcej o tym żuku? Zdaje się, to jest pojazd, który był przeznaczony konkretnie do rozpylania gazu.
Tak, muszę odebrać, bo tutaj dowódca Pegas, Żuk Pegas. No, tak jak mówiłem, to jest jeden z tam 40 paru egzemplarzy, ale jedyny prawdopodobnie zachowany na tą chwilę i jeżeli jeszcze taki drugi się trafi, to na pewno nie z takim wyposażeniem jak ten, bo ten ma cały czas działko do rozpylania gazu na dachu, ma konsolę do sterowania, plus taki miernik wiatru, tak żeby się przypadkiem nie we własnym zakresie tak nie zagazować. Zresztą na wyposażeniu, czy obowiązkowo w szoferce musiały być założone maski przeciwgazowe, jeżeli on tam był w trakcie działań.
Dobra, dzięki bardzo.
Obratem jest, kończy się i wszyscy wyginiecie. Obława, obława, na młody wilki obława, te dzikie zapalczywe.
Bo to później nic nie da. W tej chwili one się już
Do stoiska spekulanta, żeby się zapoznać z jabłkiem szara reneta i ewentualnie o, to pan funkcjonariusz właśnie spekuluje, czyli mówiąc krótko, podkradł pewnie służbowo zabezpieczył, tak, zabezpieczył dowód i właśnie teraz sprawdza, trwa analiza dowodu.
Siedzimy w Starze 29 Hydromil, czyli w armatce wodnej. Słyszałem, że jedna z niewielu w Polsce.
Tak, zgadza się. Jest to samochód dosyć nietypowy, bo jest to jedyny pojazd w naszych jakby tutaj zasobach grupy rekonstrukcyjnej, samochód bojowy, tak? Bo to nie jest taka zwykła ciężarówka, jest to pojazd opancerzony, wyposażony w specjalistyczne urządzenia. Udało nam się go uratować przed złomowaniem, nie wiem, czy jakimś tam przekazaniem w jakieś inne ręce, które może by inaczej wykorzystały ten pojazd, niekoniecznie tutaj do akcji takich historycznych. Od Straży Pożarnej w miejscowości Gutkowice. Jest to taka mała mieścinka, właściwie wioseczka, gdzie Ochotnicza Straż Pożarna otrzymała ten pojazd bezpośrednio po stanie wojennym. Ten pojazd został uszkodzony w trakcie obowiązywania stanu wojennego w Krakowie. I ten pojazd z uszkodzonym silnikiem i z jakimiś tam stratami po walkach ulicznych został przekazany do tej Ochotniczej Straży Pożarnej, gdzie oni to sobie jakimś tam swoim budżetem wyremontowali ten pojazd. Pojazd do dnia dzisiejszego uratował się, można powiedzieć, w 80% stopień oryginalności go to 80%. Brakuje nam tu paru jeszcze elementów, jak na tamte czasy, żeby to doprowadzić do takiego oryginału, żeby można było to porównać z zdjęciami z tamtego okresu i żeby można było się pochwalić z prawie 100% oryginalnością. Jest to auto nietypowe. Są obecnie trzy takie auta w Polsce. Jest auto u kolekcjonera właśnie Milicji Obywatelskiej w Koszalinie, u pana Andrzeja Gaborskiego. Jest w Warszawie w drugiej grupie rekonstrukcyjnej taki pojazd, który jest na bieżąco remontowany, ponieważ on najbardziej dotkliwie został zmieniony przez Ochotniczą Straż Pożarną, gdzie też służył, tak? Tylko w okolicach w województwie mazowieckim. Zobaczymy, no, jak nam, no, możliwość pozyskania części praktycznie jest żadna. Nie ma pojazdów, nie można pójść do sklepu i kupić do tego pojazdu części zapasowych, elementów blacharskich. No, taka jest dosyć trudne jest odbudowywanie takiego pojazdu. Często to trzeba wiele elementów budować od podstaw samemu.
Czyli rozumiem, że ten Star brał udział też w walkach ulicznych w czasie stanu wojennego, tak? Mógłbyś powiedzieć, gdzie on stacjonował, gdzie był wykorzystywany?
To znaczy informacje są dosyć takie szczątkowe, ponieważ no, obecnie policja no nie dysponuje już archiwami Milicji Obywatelskiej z tamtego okresu i nie wiem, przez ten czas transformacji ustrojowej one gdzieś tam były schowane do archiwum albo zniszczone, więc podejrzewam, że się już nie dowiemy szczegółów. Natomiast Z informacji właśnie takich przekazów ustnych od strażaków, od których kupiliśmy ten pojazd, wiemy, że służył on w garnizonie w Krakowie. Brał udział w walkach ulicznych, na dowód czego są elementy blacharskie uszkodzone, które podczas takiego pierwszego remontu, jaki żeśmy przeprowadzili, specjalnie nie ukrywaliśmy tego, tak? Bo to nadaje temu autu takiego charakteru, że on jednak ma jakąś swoją historię. Szpachlowanie takich elementów byłoby chyba zbrodnią w tym momencie.
Rozumiem, że armatka wodna na nim działa. Możemy lać wodą.
Tak, oczywiście, armatka jest sprawna, no bo to jest taki dosyć nietypowy pojazd, ponieważ on napędzany jest silnikiem benzynowym, bo jest to Star 29, Stary 29 w tamtym okresie, szczególnie właśnie 29, ta numeracja to są samochód Star, podwozie Star napędzany silnikiem benzynowym. No nie ma on jakiejś porywającej mocy, bo tam chyba niecałe 105 koni, więc na tą masę pojazdu to jest kropla w morzu potrzeb tak naprawdę, szczególnie jeżeli zatankujemy wodą. W zbiorniku z tyłu mieści się 5 metrów sześciennych, więc jest to spore dosyć obciążenie dla tego pojazdu. A pojazd nie dysponuje tylko jednym silnikiem, bo całą pompę produkcji NRD, bo to jest pompa marki Rosenbauer, bo ten pojazd budowano we współudziale z NRD właśnie. W niemieckiej policji również te pojazdy służyły, w tej wschodniej. I ten pojazd jest ta armatka wodna jest napędzana silnikiem 1.3. Tak znanym właściwie dla każdego fana polskiej motoryzacji, a szczególnie tutaj fanów motoryzacji z FSO Pomorze, którzy dzisiaj tu licznie przybyli, silnik 1.3 z Fiata polskiego po prostu. On z tyłu tutaj za ścianą znajduje się i załoga składająca się z trzech osób ma możliwość uruchomienia tego silnika bez potrzeby wychodzenia na zewnątrz. On jest sterowany tutaj za plecami, później może kamera to pokaże, jest zegar, znany dla każdego fana polskiej motoryzacji, bo jest to zegar z Fiata 125, z wersji chyba włoskiej, tak? No ja tak do końca się nie znam. Natomiast no, odpalamy ten silnik, załoga zamyka się, pojazd jest okratowany z wszystkich stron i w momencie, jeżeli dochodzi do jakiejś tutaj agresji, czy na pojazd, czy pojazd ma być użyty do rozproszenia jakiejś grupy ludzi, obsługa armatki uruchamia ten silnik, automatycznie uruchamiają się wszystkie pompy i w momencie, kiedy jest zbiornik zapełniony wodą, jest możliwość po prostu użycia armatki na wieży, jak również dwóch dysz, które służą do obrony pojazdu samego z boku. Tak? Jeżeli by ktoś chciał po prostu coś tutaj zaatakować, pojazd uszkodzić.
Dzięki bardzo za rozmowę.
Aha, jeszcze. Wow.
Ale zanim zapowiem naszą gwiazdę naszego wieczoru, chciałbym przedstawić wam osobę.
Słuchajcie, w roku 81, tutaj gdzie wy stoicie, to było takie spotkanie trochę dziwne. Tutaj akurat stali chłopcy z naszych wydziałów, jak nas pacyfikowali. Ja pamiętam, jak mnie mama zobaczyła w szpitalu, bo poznali mnie po dokumentach. Mama mnie nie poznała. Tak byłem stłuczony, dlatego dzięki milicji, dlatego bardzo dziękuję milicji, że dzisiaj mnie tak delikatnie potraktowała, że jeszcze w miarę wyglądam i mogę pośpiewać dla was. Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk długo trwa. Więc dlaczego pertraktują, postulatów nie przyjmują? Niech pomyślą, ile to kosztuje nas. Jeszcze raz! Boże nasz, Boże nasz, Boże nasz, jak ten strajk, jak ten strajk długo trwa. Okej.
Dzisiejsze spotkanie z historią za nami. Rozmawiam z prezesem GRH, a zarazem jednym z organizatorów dzisiejszej imprezy. Chciałbyś jakoś podsumować ten dzień może?
Znaczy jest to taki dzień szczególny w roku dla nas, gdzie możemy przedstawić tą historię, którą się interesujemy i zajmujemy. To osobom odwiedzającym tutaj te tereny, postoczniowe tak naprawdę, bo stoczni już tutaj niewiele zostało, tak? Miejsca, gdzie tutaj ludzie walczyli o wolność naszą, żebyśmy mogli sobie swobodnie dzisiaj rozmawiać i taką organizować imprezę, tak? I o tej historii pamiętać.
Jaki jest cel waszego stowarzyszenia i czemu organizujecie imprezy takie jak te dzisiaj?
Znaczy stowarzyszenie to jest taka organizacja dosyć złożona, bo to tak nazywa się stowarzyszenie, tak? Natomiast wśród członków stowarzyszenia są ludzie, miłośnicy historii, miłośnicy umundurowania, wojska, milicji, jak również osoby zajmujące się zabytkową motoryzacją. I stowarzyszenie powstało po to, żeby tych wszystkich ludzi razem zebrać i żeby oni razem mogli swoją wspólną pasję do historii, motoryzacji realizować.
Jak śmiem przypuszczać, jednym z waszych celów jest również utrwalanie pamięci o tych wydarzeniach i o tej historii, tak?
No, między innymi dzisiaj jest ta impreza, została po prostu zrealizowana przez wiele osób, które tutaj każdy tutaj z członków stowarzyszenia i nie tylko z innych klubów dołożył swój jakiś tam wysiłek, żeby ta impreza miała możliwość istnienia po prostu na terenie stoczni tutaj i przy historycznej sali BHP, za co oczywiście tutaj też dziękujemy władzom sali BHP za udostępnienie nam terenu wokół sali i jak też samej sali.
Chciałbyś może komuś coś jeszcze podziękować za coś, coś powiedzieć na koniec od siebie?
Powiem szczerze, lista osób, które przyczyniły się do realizacji tej imprezy dzisiaj jest bardzo długa. Bardzo chciałbym podziękować naszemu gościowi, a właściwie już teraz członkowi stowarzyszenia, panu Zbyszkowi Stefańskiemu, za przepiękny koncert. Ta ostatnia piosenka, którą śpiewał razem z publicznością, no była niesamowita i to w tym szczególnym miejscu i tym szczególnym czasie.
Ja dziękuję Ci za rozmowę i dziękuję Ci za Wam jako stowarzyszeniu za zorganizowanie dzisiaj tej imprezy.